Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym nagraniu Kakałka z Panem Bogiem. Dzisiaj chciałabym z Wami podzielić się moją refleksją na temat wychwalania Boga, uwielbienia Go. Bardzo łatwo nam jest uwielbiać Pana Boga, kiedy jesteśmy radośni, szczęśliwi, kiedy wszystko nam się układa, tak? Często na rekolekcjach takie uwielbienia to są przez pieśni, które są bardzo żywe, bardzo radosne. I rzeczywiście wtedy aż chce nam się uwielbiać tego Pana Boga, bo jest, jest super generalnie, nie? Nie ma żadnych problemów, wszystko gdzieś tam idzie na bok, jestem teraz zajęty uwielbianiem Pana Boga. Ale to, że jestem szczęśliwy, to nie jest jedyny moment, kiedy Pana Boga mogę, a nawet powinienem uwielbiać. Mianowicie ciężko jest uwielbiać Pana Boga, kiedy dzieje nam się źle, bo częściej wtedy zadajemy pytania: Panie Boże, ale dlaczego? Dlaczego jestem chory? Dlaczego nie dałeś mi tego? Dlaczego oblałem egzamin? Dlaczego nie dostałem tej, a nie innej pracy? I zasypujemy Pana Boga bardziej pretensjami, pytaniami, a nie ma tu miejsca na uwielbienie. A zaskakujące jest to, że uwiel- powinniśmy uwielbiać Pana nawet w takich sytuacjach. Fragment, który to potwierdza, znajduje się w, właściwie to ja na niego wpadłam i na niego i go znalazłam, to jest fragment z brewiarza, trzeci tydzień, niedziela, jutrznia i jest to druga pieśń. Całe stworzenie wielbi Boga. To jest, w brewiarzu znajduje się fragment, całość znajduje się w księdze Daniela, ale ten fragment, który znajduje się w brewiarzu, zupełnie wystarcza do tego, co chciałabym powiedzieć. To są piękne wersety, które zaczynają się w większości od słów błogosławcie Pana. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana ognie i żarze i tak dalej, i tak dalej. Co mnie urzeka w tych fragmentach? Nie tylko to, że cały czas powtarzamy błogosławcie Pana, ale są zestawione bardzo często ze sobą dwie rzeczy, które ze sobą kontrastują. Mamy, najpierw mamy ogniu i żarze, potem mamy mrozy i zimna. Mamy dnie i noce ze sobą zestawione. Mamy światło i ciemności, błyskawice i chmury, deszcze i rosy, słońce i księżycu, czyli symbole dnia i nocy również. I to mówi o tym, że nie tylko wtedy, kiedy dzieje się dobrze, powinniśmy Pana Boga uwielbiać, ale przede wszystkim wtedy, kiedy dzieje się źle. Kiedyś moja koleżanka opowiadała mi taką sytuację, kiedy była gdzieś z mamą na mieście i załatwiała jakąś bardzo ważną sprawę. Nie udało im się chyba tej sprawy załatwić. W każdym razie wyszły bardzo smutne i, i złe z tego powodu. Stają przed swoim samochodem i okazuje się, że jeszcze w dodatku dostały mandat.
Czyli taka, często jest tak, jak się mówi, że nieszczęścia chodzą parami. Tak było w tym momencie. I koleżanka opowiadała mi, że jej mama tylko przez zęby z złości trochę i bezsilności yy, cały czas powtarzała: wychwalaj Pana, uwielbiaj Pana, uwielbiaj Pana. Nie było to na pewno takie proste, ale ta postawa jest dla mnie bardzo szczególna i, i, i podziwiam za taką postawę. Bo tak jak mówiłam, nie jest łatwo uwielbiać Pana Boga w tym, co mi się nie udaje, w tym, co mi się nie podoba, ale łatwiej jest w tym, co jest, co jest super, co jest, co jest dobre, co sprawia mi szczęście i radość. Zastanów się nad tym, czy właśnie w tym, co pozornie jest złe i, i sprawia nam przykrość, nie ma jakiegoś właśnie Bożego palca i Bożego planu i uwielbiaj Go dzisiaj właśnie za to, co ci nie wyszło. Bo być może właśnie jutro stanie się coś, co zupełnie odwróci tą sytuację. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Życzę dobrej nocy.